Mili Państwo, przysłowie ludowe dziś skomplikowane. Gdy zamarznie pierwszego grudnia, wyschnie niejedna studnia. Gdy pierwszego pogoda służy, to wczesną wiosnę i pogodną wróży. Przysłowie nie przewiduje jednak takiej ewentualności, iż mianowicie pierwszego grudnia może być jednocześnie pogodnie i mroźnie. No ale nie wymagajmy od przysłów za wiele i to od razu na początku miesiąca. Dzisiaj świętują numizmatycy, czyli kolekcjonerzy zabytkowych monet oraz jubilerzy, ponieważ właśnie pierwszego grudnia, tyle że w roku sześćset sześćdziesiątym, zmarł święty Eligiusz, który jest patronem złotników. Ale przecież my wszyscy jesteśmy kolekcjonerami monet, tylko że po pierwsze współczesnych, a po drugie najczęściej o niskich nominałach, niestety. Pamiętajmy jednak, że pieniądze nie załatwiają wszystkiego, bo jak powiada aforysta, człowiek najpierw pragnie być pięknym, potem bogatym, a na końcu już tylko zdrowym. Prasa. Czytamy orędownik, ilustrowane pismo narodowe i katolickie z grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku, a w nim dramatyczne doniesienie kryminalne ze sfer wiejskich. W nocy z trzydziestego na trzydziestego pierwszego ubiegłego miesiąca zakradli się nieznani sprawcy do gospodarza Żyskiego w Błażejewie pod Bninem. Po wybiciu dziury w murze skradli trzy świnie, wagi każda osiemdziesiąt kilogramów. Sprawcy zbiegli nieznani. Cóż, nie wiadomo, czy bardziej oburzać się z powodu zuchwałej kradzieży, czy podziwiać krzepę złodziei. Historia każe pamiętać, iż pierwszego grudnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego roku brytyjski pisarz Arthur Conan Doyle opublikował nowelę pod tytułem Studium w szkarłacie, w której po raz pierwszy pojawia się detektyw nazwiskiem Sherlock Holmes. Był na tyle genialny i myślał tak szybko, iż trzeba było do fabuły z jego udziałem wprowadzić no, niezbyt lotnego pomocnika, któremu detektyw tłumaczył jak dziecku zawiłości śledztwa. A swoje tłumaczenia rozpoczynał zazwyczaj zwrotem elementarne, drogi Watsonie, co znaczyło, to jest tak proste, że nawet dziecko z pierwszej klasy by zrozumiało, ale tobie jeszcze raz wyjaśnię. I tu Sherlock tłumaczył krok po kroku, o co chodzi, a razem z Watsonem pilnie przysłuchiwał się tym wykładom Wiesław Kot.